Kurwa, żeby się postarał, zrobił więcej tych bindów, kurwa.
No naprawdę już kurwa męczy mnie, wkurwia mnie to po prostu.
No to jedziemy.
Spejson, chodź ze mną na bar.
Dobra, nie chcieli prośbą, będzie groźbą.
No dobra, spejson.
Spejson, ty kurwa stary wariacie, się uspokój.
Zamknij dupę, spejson jest spoko ziomek.
Mamo! Mamo!
Mamo! Mamo!
To się kurwa drzesz, zamknij pizdę, bolszewiku jebany.
Nie będę, to tylko gra!
No to jedziemy.
Radzę ci nie włączać tego. Bo możesz tego pożałować. Szczególnie, że to jest to gówno.
Nie wierzę!
Tak chcesz ze mną zadzierać? Dobra, to pożegnam się.
No to jedziemy.
Gdzie jedziemy?
W dupę jedziemy, w dupę!
Mówisz?
No dobra. O, ale przypał!
Czy to był spejson?
Zgadza się. Przyleciałeś matkę.
No ja przeleciałem ci matkę.
Ona ma z 50 lat.
No i co z tego? To nic nie zmienia. Potwór nie potwór, byleby miał otwór.
<laughs> Dobre.
No. O kurwa, właśnie sobie to wyobraziłem. Nie, to jest to obrzydliwe. Kręci się i kręci jak Wojta strzeżenie po Tesco, jak śnieg spadnie.
Dojebał jak Hanka w kartony.
Czuję takie lekkie mrowienie w dupie.
I krasnoludki też pizdu, nie?
Bo jak niektórzy wiedzą, nie interesują się mną.
Naprawdę.
O kurwa, ale ze mnie pedał!
Wiedziałem.
Zgadza się.
Do tego gruby.
No zgadza się. Jeszcze mrowienie w dupie.
Ej, zamknij mordę.
Szkoda gadać.
Podsadzi ktoś? Szybko, szybko, szybko.
Masz tylko 3 bindy?
To będzie równe 4.
Słabo, no.
It's the one and only D-O Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.